Obowiązek szkolny. Tak czy nie? Dobra koncepcja czy zła? No przede wszystkim nie zawsze tak było. 200 lat temu nie było obowiązku, a raczej przymusu szkolnego. To jest przymus. Jak państwo dziecka do szkoły nie poślą, przyjdzie policja zabrać. Przemocą państwa. No więc 200 lat temu do szkoły szli ci, którzy chcieli, których było na to stać. Dzisiaj każdy musi takie stosy książek kupować, rodzina się zapożycza, bo musi. A kiedyś nie było stać na szkołę albo chłopak lekki tłumok, niech zostanie w domu, przy ojcu się więcej nauczy niż tam od księży pijarów. Był wybór. Teraz wyboru nie ma. Obowiązek szkolny najczęściej jest źle rozumiany. Ja państwu opowiem dykteryjkę z mojego życiorysu. Otóż byłem chłopcem niesfornym, łamałem ołówki, podwijałem spódniczki koleżankom w szkole. Do tego stopnia niesforny byłem, że po kilku miesiącach takiego zachowania dyrektor wezwał mojego ojca i napisał wyraźnie, żeby matka więcej nie przychodziła. Proszę, żeby się ojciec Stanisław Cejrowski zameldował u mnie, wyznaczył jeszcze godzinę. Ojciec wściekły poszedł i nawet nie usiadł, tylko od razu tak. Panie dyrektorze, po co mnie pan tu wzywa? Pan w ogóle rozumie, co to jest obowiązek szkolny? Proszę pana, obowiązek szkolny mój polega na tym, że ja mam doprowadzić go do progu szkoły, wyposażyć w zeszyty, tornistry, ołówki i podręczniki. Ale dalszy ciąg obowiązku szkolnego za progiem szkolnym to już pan ma wykonać, proszę pana. Pan ma takie lekcje prowadzić, żeby on cicho siedział i słuchał. Pan ma go dyscyplinować. Jak ja mam go zdyscyplinować po lekcjach, jak on już dawno zapomniał, kogo ciągnął za warkocze? Rozumiemy się? No! Następnego dnia na lekcji tak siedziałem. Ale zaobserwowałem spode łba, że nauczyciel też na mnie nie patrzy. A potem okazało się, że zaczął prowadzić ciekawe lekcje. Zrozumiał, że jak ja jestem niegrzeczny, to znaczy, że on prowadzi nieciekawą lekcję. Ma mnie wziąć za pyski, przytrzymać uwagę moją. To jest jego obowiązek szkolny. A jak to zrobił? Ja niektóre z tych lekcji do dzisiaj pamiętam. Na przykład już w klasie maturalnej. Przychodzi któregoś dnia i tak, słuchajcie, tu jest program szkolny. Ja to muszę z wami przerobić, bo musicie jakoś zdać matury, a są w tym programie nieciekawe rzeczy. Dzisiaj mamy zrobić obiady czwartkowe u króla Stasia. No nudy na pudy. Wczoraj całą noc taką grubą książkę przeczytałem, próbowałem znaleźć coś w tych obiadach czwartkowych, co będzie dla was interesujące. No nic nie ma. Poza jednym, jak się tego nauczycie, matura będzie zdana.
Jak on tak mówił, to my tak wszyscy. O, nauczyciel się przyznaje, że czytał? Czyli on odrabiał swoje lekcje, tak samo jak my, i taką grubą książkę przeczytał, to myśmy przez cały rok takiej grubej nie przeczytali. O! Byliśmy zainteresowani, on ciągnął wątek, mówi, słuchajcie, na jednym z obiadów czwartkowych u króla Stasia był oczywiście król Staś, ksiądz Stanisław Staszic oraz biskup Ignacy Krasicki. Siedzieli i tak sobie rozprawiali, przy okazji jedli i pili. Tym razem rozprawiali o grzechu nieczystości, w dodatku z brzydką kobietą. Siedzi ksiądz Stanisław Staszic w którymś momencie rzuca takim wierszykiem. Kto z brzydką grzeszy, swą duszę zbawia, gdyż wraz z grzechem pokutę odprawia. A na to ksiądz biskup Ignacy Krasicki poklepał go po sutannie. Nie no, nogi tak nie trzyma. Księże, kto z brzydką grzeszy, dwa razy grzeszy. Boga obraża i ludzi śmieszy. Proszę Państwa, nie wiem już ile lat minęło. Ponad 30. A ja to wciąż pamiętam. Bo jak jest lekcja ciekawa, to się pamięta.